Witam Was serdecznie, wszyscy, wszystkich gości, uwaga, naszych artystów, bo dzisiaj mamy no, trochę dużo uroczystości, ale najważniejsza, od której rozpocznę, to jest przyznanie srebrnej Gloria Artis dla naszego kolegi Marka Dzienkiewicza, który tutaj był prezesem i świetnie prowadził związek. Oklaski poproszę. Słuchajcie, mamy tutaj osoby z naszego ministerstwa, kolega Denisiuk. I słuchajcie, będziemy wręczać te pięk-, ten piękny medal za zasługi. Będziemy czytać tu laudację. Ja sobie pozwolę teraz koleżance Uli Święcickiej, która została pre-, jest prezesem w zarządzie głównym. Znacie, prawda, Ulę? I Ula wygłosi laudację, wręczymy medal, a później dalsze części uroczystości dzisiejszych. Ale najważniejsza jest dzisiaj ta. Marku, gratulacje z mojej strony, będę ci jeszcze cały czas gratulowała, bo się naprawdę należy.
Dobry wieczór Państwu. Profesor Marek Dzienkiewicz to wybitny artysta, absolwent Wydziału Malarstwa Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Studiował w pracowni profesora Tadeusza Dominika i profesora Zbigniewa Gostomskiego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku uzyskał tytuł doktora na Wydziale Włókienniczym Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Pięknych w Łodzi w zakresie tkaniny artystycznej. W dziewięćdziesiątym drugim tytuł doktora habilitowanego w dyscyplinie artystycznej wzornictwo na Wydziale Tkaniny i Ubioru na tej samej uczelni. W dwa tysiące czternastym uzyskał tytuł profesora belwederskiego sztuk plastycznych. Dydaktyk z czterdziestosześcioletnim stażem pracy jako nauczyciel akademicki w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie na wydziałach malarstwa, grafiki oraz zarządzaniu kulturą wizualną. Prowadził również cykl wykładów o sztuce na Politechnice Warszawskiej. Jego dorobek artystyczny to ponad tysiące prac plastycznych prezentowanych w kilkudziesięciu indywidualnych i zbiorowych wystawach krajowych oraz zagranicznych. Uczestniczył w bardzo wielu wymianach artystycznych na całym świecie, reprezentując Polskę.
Prace artysty znajdują się w zbiorach muzealnych, w galeriach oraz w zbiorach prywatnych. Jest autorem także logo Rok Języka Polskiego dwa tysiące sześć. Twórczość artystyczna Marka Dzienkiewicza wymieniana jest w Słowniku Malarzy Polskich oraz Wielkiej Encyklopedii Malarstwa Polskiego. Profesor Marek Dzienkiewicz w swej twórczości artystycznej koncentruje się na kompozycji płaszczyzny w malarstwie, a także rzeźbie i tkaninie artystycznej. Głównie, przepraszam, specjalizuje się w strukturach wizualnych. Jest autorem własnej metody podziału płaszczyzny oraz oryginalnej metody nauczania przedmiotu o nazwie struktury wizualne, między innymi przy pomocy modułu linearnego. Ważną rolę w tej metodzie pełni kolor, równorzędnie z konstrukcją kompozycji obrazu. Marek Dzienkiewicz to osoba niezwykle skromna. O tym wszyscy mogliśmy się przekonać nieraz. Bardzo jest wyczulony na krzywdę, bardzo potrafi wczuć się w potrzeby naszego środowiska artystycznego. Bardzo często podejmuje trudne wyzwania wspólnotowe dla naszego dobra. Był działaczem Solidarności. W stanie wojennym prowadził działalność w Kościele Świętej Anny, lekcje sztuki dla zwalnianych z pracy oraz udostępniał swoje prywatne mieszkanie. Z konsekwencją przyczynił się do pozyskania bardzo wielu pracowni plastycznych dla naszego środowiska warszawskiego. Organizował wiele konkursów artystycznych, sam opracowywał regulaminy i te konkursy prowadził. Obraz sezonu, rzeźba sezonu, był też często przewodniczącym jury. Marek Dzienkiewicz jest członkiem Okręgu Warszawskiego od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego. W dwa tysiące szóstym dwa tysiące dziesiątym pełnił funkcję prezesa O W Z P A P. Dzięki niemu mamy tą piękną witrynę i oświetlenie w tej galerii, szanowni państwo. Wielokrotnie był też delegatem na Walny Zjazd Związku Polskich Artystów Plastyków. W roku dwa tysiące szóstym otrzymał najwyższą naszą odznakę, czyli złotą odznakę Z P A P. Ja ze wszechmiar jeszcze dodam, że nigdy nie zapomniał nawet o tych nieżyjących kolegach, ponieważ Marek tradycyjnie na pierwszego listopada zabiera wózeczek, znicze, zabiera czasem studentów i odwiedza groby naszych zapomnianych często już kolegów. Dziękuję Ci, Marku, za to.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt i przyjemność poinformować, że minister kultury i dziedzictwa narodowego, pan profesor Piotr Gliński, na podstawie ustawy o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej nadał panu Markowi Dzienkiewiczowi srebrny medal Zasłużony kulturze Gloria Artis w uznaniu dla jego osiągnięć twórczych i pedagogicznych. W imieniu pana ministra Piotra Glińskiego aktu dekoracji dokona pan Jarosław Denisiuk, zastępca dyrektora Departamentu Narodowych Instytucji Kultury w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Marku, z całą serdecznością na twoje ręce składam wszystkie dyplomy, a tutaj panowie z naszego ministerstwa udekorują cię. Kochani, brawa! Brawa! Jeszcze raz brawa! Dziękujemy ci, Marku, życzymy ci dużo zdrówka, pogody ducha i dalszej wspaniałej twórczości i świetnych wystaw. Wszystkiego dobrego z całego serca. Dziękujemy. Mareczku, teraz tobie oddaję głos. Ja wiem, że ze wzruszenia ty jesteś tak skromny, ale dasz radę.
Dobry wieczór. Już Państwo tyle wytrzymaliście, więc ja postaram się bardzo króciutko, dlatego że o każdym z nas jakby się chciało jego życiorys analizować statystycznie, to wyjdą różne fakty, które no, mogą być chlubne lub mniej. Mi, mi się tak zdarzyło, że w jakimś bardzo trudnym momencie tutaj byłem prezesem. Wyremontowaliśmy, zrobiliśmy wymianę okien, wymianę elektryczności, były jakieś zalania, były no, różne smutne historie, ale jakimś cudem się to udało i to nie tylko ja sam byłem, był cały zespół ludzi, był zarząd, była fantastyczna księgowa, pani Elżbieta Kijo, bo trzeba powiedzieć, że i prezes, i księgowa ryzykują własnym majątkiem, jeśli w płatnościach by się coś nie zgadzało. No i to tyle. No, chcę powiedzieć, że Żałuję, że niezbyt wielu profesorów Akademii chce być społecznikami. Może po prostu zbyt szybko awansują, bo wiem, że na Akademii jest taki troszkę konkurs, kto dłużej czekał na jakąś nominację i pewnie ja jestem, należę znowu też do tych rekordzistów, oczywiście w czekaniu. Także, żeby dłużej nie, nie, nie przeciągać, no, oddaję pani prezes głos. Bardzo dziękuję, że tu przyszliście i bardzo mi się podoba, że plastycy taką pokojową rywalizacją po prostu walczą o, o swoje miejsce. Wiem, że jest bardzo dużo zaszłości, bo jako społecznik to badałem wielokrotnie, się tym, nad tym zastanawiałem, dotyczących statusu artysty, statusu twórcy, spraw emerytalnych i tak dalej, ale może nie dzisiaj jest moment, żeby o tym rozmawiać. Natomiast jeżeli byśmy tak licznie nam zależało i byśmy zaczęli tak licznie walczyć, jak jesteśmy dzisiaj, to myślę, że to byśmy pokonali wszystkie przeszkody. Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie jeszcze raz.